Witam serdecznie. Prezentujemy nasz generatorek trójbiegu, który jest podłączony tym razem do laptopka. O, mamy piękną godzinkę, więc przodkowie są z nami, czy tam wszechświat jest z nami, źródełko, i możemy sobie je podłączyć do tablecika, możemy sobie podłączyć do wtyczki, do yy, kontaktu bezpośrednio. Możemy sobie tą wtyczkę też zainstalować z takim urządzonkiem na czas, żeby nam tam w odpowiednich godzinach sobie godzinki ustawiamy, o której nam ma lecieć, i taki zegar się przesuwa i te godzinki lecą i się włącza w odpowiedniej godzinie. No i co? Na powerbanka możemy sobie podłączyć generatorek, ponieważ on właśnie, tak jak tu widzicie, jest na U S B. Pyk. I to U S B można sobie wtyknąć wszędzie. I wrzucamy z powrotem do laptopika. Odpala się. Ładnie mamy tutaj przełącznik na podświetlanie. Jak teraz na przykład świeci słoneczko, nie widać, to trzeba sobie podświetlić. Albo wieczorkiem, a tak to normalnie ładnie widać. Tu mamy ładną schowaną klawiaturkę pyk, z boczku, żeby sobie wpisać częstotliwość taką, jaką sobie chcemy nadać. Teraz mamy właśnie podłączoną siedem osiemdziesiąt trzy. Idzie sobie na wzmacniaczyk. Z tego wzmacniaczyka mamy rozejście na dwa pulsatorki. No i jednym sobie idzie ładnie do y, pomarańczowym do małego, żółtym, y, zielonym sobie idzie do małego, daltonista się kurczę odezwał, a drugim niebieskim sobie idzie smyk, smyk, smyk do naszego drugiego. I siedem osiemdziesiąt trzy. Tak nam sobie tu pykają. To tu podłożyłem coś, bo krzywo trochę stoi na stole, także żeby nam za szybko nie uciekało z naszej przestrzeni. O, i sobie tak ładnie śmigają. I na przykład możemy sobie tutaj teraz dać częstotliwość taką, jaką sobie też yy, potrzebujemy. Na przykład, a pokażemy tylko, jak śmiesznie tak fajnie śmigają. Weźmiemy dwadzieścia dwa herce. OK. No, jak przyspieszyły, jak śmigają. pięć herców. Pyk. Powolutku. I tak sobie można sobie sześć herców. Już szybciej. siedem herców. osiem herców. dziewięć. piętnaście. I latają. Mamy po przecinku. No i tak właśnie siedem przecinek osiemdziesiąt trzy. OK. I sobie śmigają. Jak sobie już ustawimy częstotliwość, to sobie można zamknąć z powrotem klapeczkę. O, i nam się tu nic z boczku nie poobija. Pod spodem mamy też taką płytkę. O.
Drewnianą, więc jest tutaj w narożniki zabezpieczone na kołeczku, czwóreczce bukowym. Oj, pod światło to słabo widać, tak zrobimy. O. Kołeczek, czwóreczka, płyteczka, dwie drewniane i tak sobie to ładnie śmiga. Tu mamy też jeszcze dodatkowo cewkę, więc na tą ceweczkę też możemy sobie generalnie jakiś naszyjniczek albo coś tam gdzieś położyć ciekawego. O! Magiczny długopis. Teraz tym długopisem będziemy, kurczę, pisać takie teksty, taką muzę robić i takie pisać pięciolinie, zapełniać nutami, że to jest aż niemożliwe. Ta, ponieważ tak sobie zaprogramowuję swoją rzeczywistość i tak będzie. Więc jak po filmiku z zachwycę popiszę i będzie ciekawie. Będzie tekst o Matce Ziemi siedem osiemdziesiąt trzy. Także tutaj sobie też taka mała ceweczka, tylko tu jest yy, mała, więc yy, nawet nie drga yy, nam magnesik. Pyk. <clears throat> Wahadełkiem czuć, widać, że czuć, no elektronicznie widać, że czuć, podłączone wszystko jest, ale jest tam za mało yy, tego drucika. My w naszych pulsatorkach mamy troszeczkę więcej jednak tego miedzianego przyjaciela naszego i dlatego taka jest moc z tego. A jeszcze tu mamy przepuszczone to po wzmacniaczu, to jest przed wzmacniaczem w sumie, więc jeszcze mamy wzmacniaczyk nasz, więc to wszystko wypełnia taką pełni piękną rolę spełnia. O, przyjaciel tutaj cały czas śmiga. Spada nam, o. I niech sobie tak funkcjonują. Także jesteśmy teraz niezależni, nie musimy mieć telefonów komórkowych podłączonych, bo czasami wiem, jak to jest, jak się gdzieś jedzie z telefonem, rozmawia się często, a, a ma się podłączone i potem się przerywa ten program. No więc jak chcemy sobie na przykład gdzieś w biurze siedzieć albo gdzieś właśnie w, w gabinecie, w klinice, gdziekolwiek tam jesteśmy i chcemy być niezależni od naszego telefonu, albo chcemy już nie mieć w ogóle przy sobie tego telefonu, gdzieś, gdzieś na wiosce jesteśmy, w górach, nad morzem, obojętnie gdzie, i chcemy się y, po prostu tak odłączyć od wszystkiego, no to do powerbanka, do jakiegoś laptopika, do prądu bezpośrednio i nie jesteśmy uzależnieni od telefonu. Coś za coś, bo na aplikacji Zap mamy bardzo dużo programów już gotowych z interwałami, czyli tam jest już zaprogramowanych kilka sekwencji częstotliwości w jednym programie. Czyli tutaj byśmy musieli co chwilę przeklikiwać i OK, klikać OK, klikać OK. No dla chcącego nic trudnego, ale generalnie tam aplikacja troszeczkę nam ułatwia, więc takie na przykład sesje, ceremonie można sobie robić yy, samoregeneracyjne z telefonikiem na samolotowym trybie, zrobić jak najgłośniej głośnik, żeby było jak najwięcej mocy szło na pulsator i wtedy też ładnie nam to wszystko działa. No i, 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 i robimy sobie dobrze. Wtedy nie potrzebujemy żadnych lekarstw, żadnych kurczę bioterapii albo innych rzeczy. Sami jesteśmy sobie samouzdrowicielami i, i oczywiście fajnie korzystać z różnych terapii, iść i, i zobaczyć, jak to wygląda, nauczyć się, poznać, no i wdrożyć zmiany w swoje życie, zacząć samemu to sobie robić. Nie uzależniać się od ludzi, od nas, ode mnie, od nikogo, żeby nie być wiecznie naszym, nie wiem, klientem i, i, i zasilać nas energią pieniądza, tylko robić to w symbiozie, współpracy. Jak my was nauczymy, podeślecie nas, następnych ludków i następne istotki poduczymy, one nam trochę zasilą budżet, no to pójdą dalej w teren, poinformują następnych, następni przyjdą się trochę poduczyć i tak w kółko, i tak w kółko, i tak coraz więcej, lepiej, szerzej. No i, i szafa gra i wtedy wszystko się ładnie dzieje. Także mamy takie teraz zestawiki. Działamy z tym, można zamawiać. Dwa prototypy są skonstruowane i jedziemy z tym światem. Także zdróweczka, zdróweczka, zdróweczka.